Rynek gier na początku milenium zdominowany był przez producentów z Japonii, Nintendo ze swoim GameCube i Sony ze świetnie sprzedającą się PlayStation dwa. Pierwsza konsola była skierowana raczej do młodszych graczy, a sam producent stworzył niemal oddzielny growy rynek, mimo wszystko sprzedając aż około trzydzieści cztery miliony egzemplarzy, co było całkiem niezłym wynikiem. Sony natomiast produkowała bardzo wydajne sprzęty, które dumnie prezentowało się zarówno w rodzinnych salonach, jak i pokojach zbuntowanych nastolatków. Dzięki marketingowi i polityce wydawniczej bardziej nastawionej na amerykańskiego i europejskiego konsumenta, lepiej odnalazła się w światowej sprzedaży. PlayStation jeden i dwa sprzedały się w zawrotnej ilości ponad dwieście pięćdziesiąt milionów egzemplarzy. Czy w ogóle warto było rzucać rękawice tak świetnie okopanej na rynku konsoli? Do tego trzeba byłoby być szaleńcem. Wystarczająco szalonym okazał się Microsoft. Pierwszą konsolą Microsoftu był Xbox, po prostu Xbox. Barwa? Ciemna zieleń. Cel? Odebrać przestrzeń rynkową Sony. W tamtych czasach wszystko było prostsze, moglibyśmy powiedzieć. Tamtejsza wojna konsol zdaje się to potwierdzać. Microsoft czerpał ze swoich dotychczasowych osiągnięć w świecie pecetowego gamingu. Sama nazwa Xbox pochodziła od DirectBox, czyli metasystemu ułatwiającego programowanie gier na Windowsy. Microsoft należy pochwalić, że startując właściwie od zera potrafił stworzyć kilka całkiem ciekawych I P, na przykład Halo. Sprzedał około dwadzieścia cztery miliony sztuk swojej konsoli. Całkiem nieźle. Wszystko jasne? Więc idziemy dalej. Xbox trzysta sześćdziesiąt był większym game changerem. Premierę miał niemal rok przed PlayStation trzy. Dodatkowo bazował na prostej architekturze. Wszystkie elementy dostarczały zewnętrzne firmy, chociażby procesory były zaprojektowane przez I B M. Sony w PlayStation trzy siliło się na procesory swojego własnego designu. To było powodem tak długiej różnicy w premierze między dwiema konsolami. Dodatkowo na premierę Sony miało problemy z dostarczeniem dość dużej ilości konsol. Mimo tych problemów Sony i tak wyszło na prowadzenie. Może zadziałała siła marki, może zdecydowana większa ilość gier. Niemniej jednak Xbox sprzedał aż osiemdziesiąt cztery miliony sztuk i mocno deptał po piętach Sony, które sprzedało ponad osiemdziesiąt siedem milionów konsol. Wielu analityków wietrzyło podzielony growy świat między Sony i Microsoft, a niektórzy, odważniejsi, wręcz pokonanie PlayStation przez giganta z Redmond. Jakżeż wszyscy się mylili.
Historia Xbox One zaczęła się od kontrowersji, a właściwie od wpadki. Ktoś jeszcze pamięta targi E trzy, w których prezentowany Xbox One był tak naprawdę komputerem marki H P? Dajcie znać w komentarzach. Dodatkowo Microsoft zapowiedział, że gry nieważne czy kupione fizycznie czy nie, miały być podpięte do konta Xbox Live, a niewykonanie synchronizacji miało uniemożliwić granie w daną grę. Microsoft zapowiedział również, że konsola będzie wymagała stale podpiętego Kinecta. To taka kamerka śledząca ruchy. Ze względu na falę negatywnych komentarzy i protestów z obu pomysłów zrezygnowano. Ale to już było zapowiedzią, jak bardzo Microsoft nie rozumie rynku, na którym przyszło mu walczyć. Sama konsola miała nieco słabszy hardware niż bezpośredni konkurent P S cztery. Starcie Xbox One z P S cztery zakończyło się porażką Xboxa. Kolejna generacja konsol ujrzała światło dzienne pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku. Microsoft na tę rundę miał sprytny plan. Jeśli jedna konsola miałaby wyrównać starcie z PlayStation, to dwie wygrają ją już na pewno. Zatem powstały Xbox Series X i S. Pierwsza, mocniejsza, proponująca rozgrywkę w cztery K, możliwość wyświetlania wielu gier w sześćdziesięciu klatkach. Ba, była nawet nieco mocniejsza od równoległej P S pięć, bo miała dwanaście teraflopów do dziesięć przecinek cztery. S K miała oferować to samo. Miała mieć tylko mniejszą rozdzielczość, bo dwa K, no i miała nie mieć wbudowanego napędu. I szczerze mówiąc, na tym etapie serio przyklaskałbym włodarzom Microsoftu. Ba, kupiła mnie ta propozycja i zdecydowałem się na swoją pierwszą konsolę, właśnie Xbox Series S. No cóż, była tańsza, a dwa K mi wystarczało. No ale przyjrzyjmy się diabłu tkwiącemu w szczegółach. Otóż, jeśli konsola ma osiągać o połowę mniejszą rozdzielczość, to powinna mieć o połowę mniejszą wydajność. No ale miała tylko jedną trzecią wydajności mocniejszej konsoli. I tak ja wiem, że teraflopy nie są zbyt miarodajne, a rozdzielczość dwa K kontra cztery K to nie do końca wymaga dwa razy mniej mocy obliczeniowej. Ale osłabienie konsoli aż do jednej trzeciej to za dużo. Potwierdzają to zresztą deweloperzy. Dodajmy, że Microsoft wymagał, że aby wydać grę na Xbox Series X, to koniecznie należało też wydać ją na wersję S. Przypominam, że była słabsza o dwie trzecie, a jedyny kompromis, na jaki zezwolono, to obniżenie rozdzielczości do dwa K. I tak chociażby Baldur's Gate w wersji na Xboxa miał swoją obsuwę, ponieważ Larian miał problemy z chociażby z wprowadzeniem trybu kooperacji. I na nic się nie zdały prośby studia, żeby zezwolono im na, z tego zrezygnować. Microsoft się uparł i basta. Chociaż nie do końca, bo ostatecznie zrobił wyjątek i B G trzy ma mieć tryb dodany później w patchu. Przypominam, że mówimy o grze, która jest kamieniem milowym w gatunku R P G. Kolejna taka bomba spadnie pewnie za jakieś dziesięć lat, jeśli nie później, a nie jest to odosobniony przypadek.
Dajmy do tego, że Xbox Series S, mający tylko jedną trzecią mocy obliczeniowej silniejszej wersji, kosztuje dwie trzecie jej ceny. Nie chcę pastwić się nad pomysłem dwóch konsol, ale zobaczmy, jak Microsoft nazywa swoje konsole. U Sony wszystko jasne, każda kolejna konsola ma numer wyżej. Wersje mają odpowiednio dodatek Slim, jeśli były odchudzane, bądź Pro, jeśli były mocniejsze. W Microsoftie, jak w domu wariatów. Raz po prostu Xbox, potem Xbox One, nie wiem czemu po prostu nie jeden, ale ok. Potem Xbox trzysta sześćdziesiąt, no dobra, tutaj podobno chcieli odnieść się do symbolu koła jednego z klawiszy, choć nikt nie wie, dlaczego tak chcieli, ale okej. A potem Xbox Series X S. Spróbujcie to wypowiedzieć na głos. Rozumiem, że X to extra, a S to small, ale nie dało się tego nazwać jakoś normalniej. Dobra, zostawmy te biedne konsole w spokoju. Doczepię się natomiast do polityki wydawniczej. Znów Sony wszystko jasne. Mają kilka studiów na własność i kilka mocno zaprzyjaźnionych. Dogadują się na konkretne marki, podpisują licencje i produkcja wrze. Układają ją dodatkowo tak, żeby gry wychodziły co jakiś odstęp czasu i żeby zawsze było w co grać na premierę. Gry wychodzą w formie ekskluzywów i w miarę popularności po dwóch, trzech latach trafiają na P C. Wiadomo, Sony chce dwa razy zarobić na tej samej grze. Polityka lubiana czy nie jest przejrzysta. Co natomiast w Microsoftie? Otóż plan jest taki. Kupujemy studia i to w sumie wszystkie kroki tego planu. No bo spójrzmy na widoczną grafikę. Bethesda wydała Starfielda i dłubie przy online'owych T S i Fallout. No cóż, tak sobie. Niedawno powstał Redfall wydany przez Arkane Studios. Był strasznie negatywnie przyjęty, ale to nawet nie o jakość chodzi. Czemu studio, które produkowało Prey, Dishonored, Deathloop, jest ograniczone do tak małej produkcji? No cóż, co prawda pojawiały się pojedyncze gry, ba, niektóre były nawet niezłymi perełkami, jak Hi-Fi Rush, ale generalnie Microsoft kupował studia, żeby ich I P wrzucać do Xbox Games Pass, co jest nieco dziwne, że nie chce, aby te bardzo płodne teamy wydawały kolejne blockbustery. No właśnie, Game Pass. Ogólnie pomysł super. Wiemy, że Netflix wymyślił subskrypcję i zrewolucjonizował system dystrybucji filmów i seriali. W ślad za nim poszły największe firmy tego świata. Czemu by w takim razie nie zastosować tego samego w przypadku gier? Microsoft zadał sobie to pytanie i ruszył ze swoją platformą o nazwie, no cóż, sam nie wiem. To znaczy, był Xbox Game Pass, który miał gry, ale bez dostępu do internetu na Xboxy. I był Xbox Live, też na Xboxy, ale wtedy dawał tylko grę multiplayer i co miesiąc dodawał jakieś gierki. Był też Game Pass na P C i dawał same gry, ale tylko wiadomo P C-towe. Nie było wariantu Xbox Live na P C-ty, co oczywiste, ale był Xbox Unlimited, który scalał wszystko. Plus potem dodawał również gry z E A Play. Wszystko jasne? No to jak już każdy zaczął łapać, o co biega, to Microsoft postanowił wszystko wymieszać i teraz był Xbox Game Pass Core, który pozwala na grę w sieci, plus ma krótką listę gier do grania.
Na szczęście Xbox Game Pass Unlimited się znacząco nie zmienił, bo dalej zawiera masę gier i dostęp do sieci na P C i Xbox. Podział był na tyle dziwny, że Microsoft mocno szalał ze zmieniającymi się cenami, bo sam chyba nie bardzo czuł, jak swoją platformę wycenić. Ostatnią wtopą, którą pamiętam, jest zamknięcie studiów Arkane Studios, które niedawno wypuściło wspomnianego Redfalla, co było tyle problematyczne, że wiele osób już zapłaciło za D L C do niego. Dodatkowo zamknięto również Hi-Fi Rush. Mimo że niedawno Microsoft zaznaczał, jak ważne są dla niego twórcy świeżych, małych I P. No dobra, trochę ponarzekałem i możliwe, że przekazuję wam obraz firmy zupełnie zagubionej. Oczywiście nie do końca tak jest. Xbox Series S gracze ogólnie lubią, ponieważ jest tanią alternatywą na super wygodne granie. W Game Passie można się łatwo połapać, po prostu kupując najdroższą wersję, Ultimate, i mieć wtedy po prostu masę gier za stosunkowo niewielkie pieniądze. Warto podkreślić, że będą do niego trafiały gry studia Activision Blizzard, który jest właścicielem jednych z największych marek w świecie gier. Ostatecznie zakup Xboxa oceniam jako jeden z bardziej udanych i jestem na serio zadowolony. Trochę nie ogarniam Microsoftu, no ale cóż, może mieli po prostu wiele na głowie. Optymizmem powiało natomiast bardzo na Xbox Showcase, na którym zapowiedziano olbrzymią ilość gier, które na dodatek trafią już pierwszego dnia na Game Pass. Więc nie jest źle. A jak wy oceniacie politykę Microsoftu? Dajcie znać w komentarzach.